Zostań ze mną tu w tym mieście, gdzie pełno jest wiary w jedną myśl, że to jest prawdziwe niebo na ziemi, gdzie piekło jest bieli swoich tu wielu. Powiedz to ze mną razem, krzyczmy razem! To moje miasto! To moje miasto, wszyscy, to moje miasto! To moje miasto! To moje miasto! Bydgoszcz chwyta za serce, to by! Chwyta za serce, to by! Chwyta za serce, to cztery wersy zmieniające twój świat na lepsze. Ojej, jeszcze raz! To by! Chwyta za serce, to by! Chwyta za co? Dobrze.
Syn pewnych czasów. Powiedz mi, ile ty masz lat?
No, 20 kończę w tym roku.
W tym roku 20.
No, w marcu dokładnie.
To słuchaj, tak liczę, bo jestem od ciebie starszy. Jak ciebie nie było na świecie, to ja już trochę muzycznie grędziłem. O, muzycznie grędziłem.
9-4, 9-4.
Nie, słuchaj, muzycznie grędziłem. Dobra, ale słuchaj, tak poważnie, bo z tego co wiem, ty jesteś cholernie zdolnym młodym człowiekiem, bo nie tylko piszesz teksty, nie tylko robisz muzykę, nie tylko sam sobie tą muzykę wydajesz, sam ją produkujesz, po prostu jesteś takim kombo człowiekiem. Powiedz mi, jak ty to wszystko ogarniasz?
Powiem ci szczerze, zajawka mnie chwyciła na tyle, żeby poświęcać swój cały wolny czas poza nauką i dziewczyną na właśnie tworzenie muzyki. Od muzyki zaczęło się, kiedy kolega zaprosił mnie na kurs inżynierów dźwięku, taki dla młodzieży. Znaczy inżynierów to ciężko nazwać, to po prostu był taki kursik, jak zacząć z muzyką. Od tego się zaczęło w sumie, ja hip-hop robię dopiero od roku. Wcześniej to była muzyka typowo elektroniczna. No a później zaczęła się zajawka na rapowanie, na robienie skretchy, no i teraz na koncertowanie.
Ale powiedz to, czy kiedyś, jeszcze zanim, bo mówisz, że hip hop od roku ta przygoda gdzieś trwa, ale wcześniej miałeś kontakt z jakimkolwiek instrumentem muzycznym, nie wiem, byłeś gitarzystą, uczyłeś się grać na fortepianie, pianinie, na skrzypcach, jakikolwiek kontakt, wiesz, z takim trochę wykształceniem muzycznym, czy po prostu to była zajawka, która po prostu tak się pochłonęła, że zacząłeś, bo podkreślmy, to wszystko robisz sami i to jest fajne.
Tak, ale instrumenty to jest moja słaba strona, mimo że dogrywam sobie skrzypce na bity, ale to są skrzypce syntezowane, świetne wtyczki, które miałem okazję kiedyś zakupić i
Czyli jesteś podobnie jak, nie wiem, Jimi Hendrix po prostu nie zna nut, a był wirtuozem gitary.
coś w tym stylu może być. Dokładnie. I cała ta zajawka wzięła się po prostu, zacząłem jedno i potem to drążyło, zagłębiałem się dalej w teorię muzyki, zagłębiałem się w teorię samplingu, obrabianiu winyli i staram się teraz wyciągać z tego jak najwięcej umiejętności, żeby to nie było takie oklepane, jak teraz w rapie potrafi być, tylko bardziej już takie, no mimo że jestem młody i dość nie mam dużego rozgłosu, to myślę, że gdyby udało się trochę wyżej pójść, to na pewno mógłbym być jakośkolwiek doceniony. Oczywiście teraz trochę brakiem skromności zajechałem, ale
Słuchaj, no to jest dobry temat, bo Czachol, który dzisiaj to wszystko tutaj zorganizował, ma kilka kontaktów z tego co wiem. Przynajmniej Sativa Skład, nie wiem czy słyszałeś, bardzo, bardzo, bardzo fajni ludzie, bardzo fajni muzycy, bardzo fajni raperzy, raper i raperka, albo raperka i raper, tutaj kolejność, wiadomo, gender to możemy odwracać kolejność jak się chce, nie ma problemu, ale wiesz, może coś z nimi, wiesz, bo oni są, z tego co wiem, nie chcę za nich mówić, ale są bardzo otwarci, bo są bardzo fajni ludzie. Wiesz, i też robią fajną muzę, więc wiadomo, może coś gdzieś tam razem kiedyś. Nie.
No, nie miałem ich okazji jeszcze poznać, ale...
Mieli tu być, szkoda, że ich nie ma, bo ci powiem, że no, ostatnią wizytę ich tutaj wspominam tak, że nie pamiętam.
<laughs> Ale i tak jest dużo ludzi i naprawdę mnie dużo ludzi zaskoczyło, bo przyjeżdżali z miejsc, które nie...
Bo to twój pierwszy koncert.
W sumie pierwszy taki duży. Grałem jeszcze dwa, ale to był koncert patriotyczny dla młodzieży wszechpolskiej i taki mały koncercik w takiej kanciapie, to dla typowo znajomych, to...
To słuchaj, to oby przed tobą jak najwięcej koncertów, rozwijaj się, bo rzeczywiście z tego, co dzisiaj pokazałeś, masz talent, chłopaku, i to fajnie wszystko wygląda. Biorąc pod uwagę, że sam tworzysz, sam robisz, sam wydajesz, sam piszesz, sam komponujesz, wiesz, internet to jest po prostu stary kopalnia. Więc cóż, może gdzieś ktoś cię w końcu zobaczy, ktoś z tych wielkich i będziesz supportował na przykład, nie wiem, nie znam się na hip-hopie, ale kogoś wielkiego. Na przykład Bisza, chociaż wiadomo, że to też z naszego podwórka, Bisz jest też spoko. Polecam z nim współpracę. Dobra, dzięki, zatrzymuję cię. A ty pijesz wódkę?
A piję.
To do baru. <laughs> Dzięki.
Nie poddaję się! Nie poddaję się! Nie poddaję się! Nie poddawaj się! Nie poddaję się! A ty czy poddajesz się? Nie poddawaj się!
Słuchaj, Czachol, tak. Ty jesteś takim troszkę muzycznym grandziarzem, bo z tego co wiem i zapraszasz do siebie tutaj Sativa Skład, teraz bardzo młody, zdolny człowiek, u ciebie również gości, syn pewnych czasów. Powiedz mi, masz jakąś taką może małą misję, żeby to bydgoskie, nie tylko bydgoskie środowisko, troszkę tak jakoś integrować i dać im szansę, żeby gdzieś się pokazywali, zapraszać ludzi, bo to taka fajna inicjatywa z twojej strony.
Znaczy to może nie jest misja, to jest to, że kochamy takich ludzi jak na przykład Syn Pewnych Czasów. Chcemy coś takiego robić, żeby promować tych młodych wykonawców, oni nie mają gdzie się pokazać. Jak się nie mają gdzie się pokazać, niech przychodzą do nas, niech się pokazują, są ludzie, są odbiorcy, niech oni tego słuchają, niech to oceniają.
Zdradzisz receptę tutaj naszemu młodemu przyjacielowi, wiesz, jak zrobić to, żeby współpracować z Masejem, bo wy to zrobiliście.
Ciężkie pytanie, ciężkie pytanie, bo Masej już jest osobą, która jest znana w tym środowisku hip-hopowym, tak?
No właśnie, niech pomoże młodemu, wiesz, młody, zdolny.
Ja powiem tobie tak, jak on obejrzy to, co się tu dzieje, to na pewno mu pomoże.
I za to Masej.
Lecimy, lecimy, Masej, lecimy na trzeci wymiar i na Maseja, także pamiętaj, syn pewnych czasów. I love this game.
Słowa, smutki w walizce, bagaż emocjonalny. Puste słowa odbijają się od ścian twej czaszki. Zamknięte ścieżki, czemu krążysz na skróty, by szybciej otrzeć się o ostre druty na ich końcu? Klatkę swą zaklinasz i budzisz się i błądzisz i powiedz mi, bo ja już nie wiem, co jest prawdą, co złudzeniem, co jest przeznaczeniem. Nie chcesz niczego zmienić, naprawiać, ja nic nie zmienię.
Koncert był, jak w szczególności na pierwszy taki koncert tutaj jego, naprawdę był na wysokim poziomie. Był dociągnięty, wydaje mi się, no, do końca. No,
Na maksa jak się dało. Szczerze nie spodziewałam się, że będzie to aż tak charyzmatycznie przeprowadzone i w ogóle no świetnie, ja się naprawdę świetnie bawiłam. Tym bardziej, że ja się nie lubuję w takich klimatach.
Chaos, powiem ci tak, bo to jest młode pokolenie. Ja zawsze serce me się raduje, jak młode pokolenie pokazuje, że jest ambitne, jest zdolne, robi coś, coś fajnego, coś, co ich kręci. Nie siedzi, nie wali to jak my, jak stare dziady, tylko po prostu wychodzi, produkuje muzykę, kocha muzykę, robi muzykę. Mi się to bardzo podoba, naprawdę. Syn pewnych czasów. Myślisz, że tacy młodzi i zdolni ludzie mają szansę, żeby gdzieś się nie tylko na bydgoskim rynku, ale na ogólnopolskim pokazać, zaprezentować i zrobić po prostu mega grande karierę? Karierę?
Zawsze jest granda kariera, jeżeli daje im się możliwości. W takich właśnie klubikach zaczynają, rozpoczynają i jest później okej.
Oby tak było, bo to jest strasznie młody, zdolny człowiek.
Musi. Powiem ci, że jest pociśnięty, pociśnięty, bo jeżeli ogarnia
Ale pociśnięty to znaczy dobrze czy niedobrze? Bo ja nie rozumiem slangu. Bo to jest trochę młodszy ode mnie.
Dziękuję, tekstowo jest bardzo <laughs> pociśnięty.
Czy ty robisz zdjęcia temu artyście od jakiegoś czasu, to dzisiaj jest twój debiut?
Mój debiut na koncercie tym właśnie fotografuję ten koncert po raz pierwszy i współpracuję z nim po raz pierwszy.
Aha, czyli to wy się wcześniej jakby nie...
Znaliśmy się ze szkoły i w sumie nawiązała się taka współpraca. No i tak wyszło i
Jak się podobał koncert tak naprawdę?
bardzo fajnie, bardzo pozytywnie, dobra zabawa, chyba o to chodzi, więc bardzo mi się podobało.
Będziecie współpracować na szerszą skalę.
Jeżeli Łukasz będzie chciał, to oczywiście.
Tego ci życzę. Rozwijaj się fotograficznie, rób dużo zdjęć, publikuj wszędzie. Może gdzieś będę mógł z tobą przeprowadzić wywiad, jak zdobędziesz, nie wiem, World Press Photo.
O, bardzo chętnie.
Nie poddaję się! Nie poddaję się! Nie poddaję się! Nie poddaję się! Nie poddaję się!
Nie poddaję się. Nie poddaję się. O. Dobrze było, dzięki.